W dzisiejszym odcinku jesienne stylizacje ze szczególnym uwzględnieniem ubrań do pracy. Także zaparzcie sobie herbatkę i lecimy ze stylówkami. Dzisiejszy odcinek jest realizowany we współpracy reklamowej z polską marką Feria. Ferię już widziałyście u mnie w poprzednim sezonie, pokochałyście te stylówki, więc mam nadzieję, że te dzisiejsze też Wam się spodobają. W ramach współpracy mamy oczywiście kod zniżkowy, który macie w opisie filmu. Tak wybrałam stylówki, żeby były, wiecie, na różną pogodę. Skończymy na super ciepłym płaszczu, przepięknym zresztą. A zaczniemy sobie od tej bluzki. To jest bluzka z wiskozy, delikatna. Między innymi dlatego wybrałam ją na nagrania tutaj dla Was, no bo wrzesień jeszcze jest ciepły. Dzisiaj jak nagrywam jest bardzo ciepło, więc akurat ta bluzka jest, wiecie, taka bardzo miła dla ciała, delikatna, przewiewna, a przy tym jakby krój no jest idealny do pracy. Nie jest to sztywny dress code, ale jednak taka bluzka zawsze jest elegancka. Żeby była ociupinka mody. W tej naszej eleganckiej stylizacji dodałam bermudy, bardzo modny fason, w bardzo modnym kolorze, czyli czekolada i ze sztucznej skóry, więc też skóra teraz jest bardzo, bardzo na topie. I do tego zamszowa torba. Zauważcie, że wszystko jest w brązach, ale nic nie jest identyczne. Tak, żeby stylówka nabrała głębi, tak, żeby ona nie była płaska, tylko właśnie wielowymiarowa. Do tego dobrałam złotą biżuterię. Ona będzie się już tutaj na stałe przewijać w stylizacjach. Jeśli chodzi o biżuterię, to wiecie, zawsze można mieć jeden zestaw, który nosimy do pracy i znowu w zależności od tego, czy jest dress code, czy go nie ma, możecie mieć albo bardzo dużo pierścionków, albo wcale, albo jakieś delikatne, ale to już zależy całkowicie od firmy, w której pracujecie. Oczywiście w komentarzach możecie głosować, która stylówka podoba Wam się najbardziej. No i co jest najważniejsze, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zasubskrybuj po więcej. Ja muszę powiedzieć, że w tej stylówce czułam się super, bo jest właśnie i modowa, i elegancka, i ma bardzo modne kolory, więc dla mnie to było, wiecie, takie super dynamiczne zestawienie i kolorystyczne, i jeśli chodzi o ubranie do pracy. Ale oczywiście możecie zamienić te bermudy na ołówkową spódnicę, możecie zamienić na chinosy, możecie zamienić na proste spodnie w kant, jakby tutaj do wyboru, do koloru, ale kto ma stylową osobowość gwiazdy, ten wie, że czasem trochę mody również w pracy się przydaje, więc no, te bermudy spodobały mi się bardzo. Kolejna stylizacja też w brązach. Nie martwcie się, nie wszystko będzie w brązach, bo wiem, że nie każdy jest fanem. Ja jestem fanką. Bardzo wygodna, dzianinowa sukienka, właśnie jakby w takich różnych odcieniach brązu. Do tego dodałam kozaki. Dlaczego? Dlatego, że gdyby było chłodniej, to nie widać rajstop, więc nie ma tego problemu, jakie rajstopy tu będą pasowały.
Ale też jak nie jest chłodniej, a nie lubisz nosić rajstop, to też jest fajne rozwiązanie. Więc tutaj kozaki wybrałam też takie nowoczesne, bo ta sukienka może być w zależności od tego, jakie dodatki wybierzesz. Może być bardzo elegancka i bardzo klasyczna, czyli na przykład do tego mały żakiecik, albo trench i klasyczne czarne czółenka, albo bardziej modowa, czyli tak jak tutaj modne kozaki z szeroką cholewką. Zamiast żakietu natomiast dobrałam kurteczkę ze sztucznej skóry z kołnierzykiem, czyli zobaczcie, to nie jest klasyczna ramoneska, dlatego że basiki, czyli rzeczy podstawowe, rzeczy klasyczne można powiedzieć, też aktualizujemy czasami w zależności od tego, jak zmienia się moda, czyli jeżeli na przykład macie już ramoneskę, którą nosicie 10 lat, to może warto rozważyć teraz taką mniejszą kurteczkę, ale z delikatnym kołnierzykiem tylko na zamek, żeby coś w tych swoich podstawowych, klasycznych rzeczach po prostu zmienić. Jak widzicie, tutaj związałam włosy, żeby wyeksponować ten golfik w sukience i wiecie, żeby nie za dużo się działo. W dress codzie oczywiście wiążemy włosy do marynarki. A propos dress code'u, słuchajcie, to wiem, że tak naprawdę ubieranie się zgodnie z dress codem do pracy jest dużo łatwiejsze niż jak tego dress code'u nie ma, a nadal chce się wyglądać profesjonalnie i o tym będzie darmowy webinar. Zapisujemy się na www.szkoleniaosy.pl, czyli jak wyglądać profesjonalnie, jeśli w pracy nie masz dress code'u. Wracając do naszej stylówki, to tutaj jeszcze, słuchajcie, ta torba z poprzedniej stylizacji, brązowa, zamszowa, też fajnie by wyglądała, też dlatego, że ona jest z zamszu, kurtka jest taka śliska, więc nie byłoby, wiecie, to identyczne, czyli znowu zbudowałybyśmy tutaj wielowymiarową stylizację. Kolejna stylóweczka, bardzo wygodna, dlatego że, słuchajcie, te spodnie mają gumkę, więc jest naprawdę już totalna, totalna wygoda, prawie jak w dresie. Tu chciałam Wam pokazać znaczenie warstw, to znaczy do tych spodni spokojnie możecie dobrać po prostu ten szary sweterek, nie mieć nic pod spodem. To jest wełna, więc ona będzie odprowadzała ciepło, czyli jak jest klimat, to jakby w sam raz, ponieważ ona ma takie właściwości regulujące temperaturę ciała, ale można też zabawić się w warstwy znowu po to, żeby stylówka nie była płaska i pod spód założyć koszulę. Tutaj mam oczywiście też taką koszulę z Ferii, dość delikatną, niesztywną, żeby było w miarę wygodnie. Schowałam kołnierzyk, ponieważ no, taką miałam fantazję, Wy oczywiście możecie decydować same, czy wyciągnąć kołnierzyk, czy schować kołnierzyk. Delikatnie wyciągnęłam też rękawy, też po to, żeby coś się działo w tej stylówce, czyli żeby dodać tej świeżości, tej bieli. I przełamałam tą stylówkę brązową torbą, dlatego że wiecie, tu do tych czarnych butów czarna torba wydaje się takim znowu prostym rozwiązaniem i w dress codzie Tak by było najłatwiej, ponieważ w dress codzie torba zawsze musi pasować do butów. Ale teraz właśnie dlatego czasem z tymi ubraniami do pracy jest tak trudno, bo nie ma już ścisłego dress code'u, ale jednak nadal chcesz wyglądać elegancko. Więc zobaczcie tutaj, jak fajnie ta ciepła torba przełamała te szarości, jak pięknie ten brąz się komponuje i super wygląda, więc warto kombinować, żeby nawet te stylizacje do pracy miały w sobie coś ciekawego, żeby miały element kreatywności, bo wiecie, to wtedy dużo łatwiej nam się chodzi do pracy, jak jesteśmy zadowolone z tego, jak wyglądamy. Jak jesteśmy zadowolone z tego, jak wyglądamy, jak pracujemy nad swoim wyróżnikiem stylu, jak wiemy, jaką mamy stylową osobowość, jak wiemy, jakie cele chcemy osiągnąć, to to ubranie nam w tym po prostu pomaga. Jest to dość głęboka, skomplikowana praca, ale warto ją wykonać właśnie po to, żeby w miejscu, w którym spędzasz dużo czasu, ubrania były dla Ciebie wsparciem, a nie przeszkodą. Kolejna stylizacja, którą przygotowałam i muszę powiedzieć, że zakochałam się w tej spódnicy, zakochałam się w niej absolutnie. Jest wygodna, jest ciepła, jest jak dres, wygląda fenomenalnie. Ja w ogóle ostatnio lubię takie spódnice, zresztą też w niej nagrywam, siadam sobie do nagrywania, wiecie, ja bardzo lubię rzeczy, które z jednej strony są spektakularne, a z drugiej są bardzo wygodne, więc ta spódnica naprawdę skradła moje serce. Dobrałam do niej taki prosty, elegancki, świeży, kremowy sweterek, bardzo ciepły i tak naprawdę to już by była cała stylówka. Jeśli chodzi o buty, to oczywiście tutaj czółenka są ok, balerinki z wydłużonym noskiem, mokasyny. Ja, żeby to miało trochę pazura, wzięłam swoje kozaki na obcasie, błyszczące, żeby przełamać trochę ten grzeczniutki sweterek, bo ja grzeczniutka nie jestem. Ale wiecie, znowu, to jest moja stylowa osobowość wojowniczki i gwiazdy. Jeżeli jesteście analityczką, to pewnie właśnie klasyczne czółenka tutaj do tej stylizacji podobałyby Wam się najbardziej. No i do tej stylówki wybrałam dwa płaszcze. Pierwszy to jest klasyczny trench, czarny i zobaczcie, jakby bardzo często dostaję pytania, czy płaszcz może być krótszy niż spódnica. I jeżeli ten płaszcz jest w kolorze spódnicy, to w ogóle nie ma żadnego problemu, co widać tutaj na filmie i na zdjęciu. Oczywiście, wiecie, klasyczny czarny trench pasowałby na wszystkie te stylówki, które Wam dzisiaj pokazałam. Fajnie by wyglądał z bermudami, świetnie wyglądałby z tym szarym zestawem, bardzo fajnie na tej dzianinowej sukience. No, trench to jest płaszcz faktycznie do wszystkiego. Wybieramy go w zależności od swoich preferencji. Ja tutaj akurat zamówiłam sobie rozmiar większy niż mój, czyli 40 zamiast 38, ponieważ ja wolę trencze większe. Szczerze mówiąc, mogłabym mieć i rozmiar 44 i 46, im większy dla mnie, tym lepiej, ale ponieważ tu wiecie, miałam na względzie też te moje widzki, które ubierają się trochę bardziej klasycznie, no to nie chciałam też już przesadzić, ale tym rozmiarem trencza można manipulować. To też będzie bardzo fajnie wyglądało i to też będzie stanowiło o tym Waszym stylu. I ostatni płaszcz o genialnym składzie wełna jedwab, szarutki, no przepiękny odcień szarości, już cieplejszy niż trencz, już nie przejściowy, tylko no naprawdę już dawał w tej całej stylizacji dużo, dużo ciepła. Super klasyczny krój, ale jednak modny, ponieważ znowu mam 40, on jest trochę bardziej oversize. Tu do zdjęć związałam go z tyłu, ale też wiecie, no szlafrokowo związany z przodu też wyglądałby naprawdę przepięknie i też pasowałby do na przykład tego naszego szarego zestawu, do docieplenia. Pięknie skomponuje się z brązem, także znowu tutaj od Was zależy, jak będziecie sobie te rzeczy komponowały. Oczywiście zachęcam Was, zaglądajcie do Ferii. Ferii bardzo dziękuję za to, że mogłam zrobić takie stylówki, jak chciałam, tak jak mi się podobają. Głosujcie w komentarzach koniecznie, która z tych stylówek jest dla Was, która podoba Wam się najbardziej. Chętnie poznam Wasze zdanie. I oczywiście do zobaczenia i na webinarze, i za tydzień w odcinku. Buziaki, jesteście boskie. Pa, pa!